Cześć, z tej strony Kacper. Były transfery z lat 1991-2000. Tym razem przechodzimy do roku 2001-2010. Biorę kolejne 10 lat, objaśniam, kto trafił do United, za jaką kwotę i pod koniec podsumowuję, czy to był udany transfer, czy to nie był udany transfer. Za tymi transferami stał nadal nieoceniony i najlepszy Sir Alex Ferguson. Zaczynamy. Mamy lata 2001-2002. To już było po zdobyciu przez drużynę mistrzostwa potrójnej korony i trzeba było zacząć troszeczkę przemeblować drużynę. Wtedy do drużyny Manchester United trafili tacy zawodnicy jak Juan Sebastian Veron, lat 26, ponad 40 milionów funtów, środkowy pomocnik. Następnie świetny holenderski goleador Ruud van Nistelrooy, 25 lat, 28,5 miliona. Na ten transfer, co ciekawe, Manchester musiał czekać rok, gdyż popularny RWN doznał kontuzji, przy której niestety pauzował prawie rok. Następnie mamy młodego urugwajskiego napastnika Diego Forlana, 22 lata, 11 milionów, też napastnik. Roy Carroll, 23 lata, 3 miliony, bramkarz. Laurent Blanc, 35 lat, za darmo środkowy obrońca. A także były awanse takich młodzieńców jak Kieran Richardson, 16 lat, Darren Fletcher, 17 lat, czy John O'Shea, lat 20. Odpowiednio lewy pomocnik, środkowy pomocnik i SO. A w latach 2000-2002 przyszedł późniejszy, jeden z najlepszych środkowych obrońców w historii, Rio Ferdinand, lat 23, 46 milionów SO i Ricardo, bramkarz Ricardo, 30 lat, 2,23 miliony. Na przykład jak układałem to, zaciekawiła mnie ta historia właśnie, że tak szybko na przykład włączeni w kadrę byli już Darren Fletcher czy John O'Shea. Szczerze powiedziawszy, myślałem, że dużo później byli tak naprawdę w tej drużynie. Następnie lata 2003-2004, co na pierwszy rzut oka przysuwa się transfer Cristiano Ronaldo, lat 18, 19 milionów, wcześniej lewy pomocnik. Następnie francuski napastnik Fulham Saha, 25 lat, 17,5 miliona. Kleberson, 24 lata, 8,6 miliona, środkowy pomocnik. Eric Djemba Djemba, 22 lata, 4,5 miliona, także środkowy pomocnik. Tim Howard, 24 lata, 3,2 miliony, bramkarz. David Bellion, 20 milionów, 3 miliony, napastnik, gościa w ogóle nie pamiętam. No i takie kwiatki jak awansy do pierwszej drużyny młodych Filipa Bardsley'a czy Chrisa Eaglesa, odpowiednio 18-17 lat, którzy później zaistnieli tam po prostu w lidze.
Następnym był transfer przede wszystkim Wayne'a Rooney'a. 18 lat, 37 milionów, napastnik z Evertonu. Następnie Gabriel Heinze, 26 lat, 10 milionów, lewy obrońca. Alan Smith, sprowadzony ze znienawidzonego Leeds United za 9 milionów, 23-letni, ówcześnie napastnik tej drużyny. Gerard Piqué, 17 lat, 5,25 miliona funtów, środkowy obrońca. Giuseppe Rossi, Tom Heaton wtedy awansowali do drużyny. To ciekawe, Tom Heaton nigdy nie zadebiutował w drużynie, dopóki nie przyszedł rok temu, powrócił do United po prawie 20 latach. Odpowiedni napastnik i bramkarz. Lata 2005-2006 to chyba według mnie jeden z najlepszych okresów transferów Fergusona. Do drużyny przeszedł wtedy Nemanja Vidic, 24 lata, 10,5 miliona, środkowy obrońca. Patrice Evra, 24 lata, 8 milionów, lewy obrońca. Jisung Park, 24 lata, 7,3 miliona, prawy pomocnik. Edwin van der Sar, 34 lata, 4 milionów, bramkarz. Fraser Forster, 22 lata, 2 miliony, bramkarz. A później mamy Michaela Carricka, 25 lat, 27 milionów, środkowy pomocnik. I chyba mój ulubiony transfer, Tomasz Kuszczak, 24 lata, wypożyczenie na West Bromwich Albion, oczywiście też bramkarz. Henrik Larsson, 35 lat, wypożyczenie, napastnik. I awanse do pierwszej drużyny Frasera Campbella i Johnny'ego Evansa, odpowiednio 18 lat, napastnik i środkowy obrońca. Co ciekawe, właśnie już wtedy drużyna tak naprawdę zaczęła tworzyć swoją linię obrony. 10 milionów Vidic, 8 milionów Evra i 44 miliony Ferdinand. Czyli tak naprawdę na całą obronę wtedy Manchester United Ferguson wydał mniej niż wydaliśmy tak naprawdę na samego Harry'ego Maguire'a obecnie. Nawet Lisandro Lopeza. No to były naprawdę zupełnie inne czasy. Następnie lata 2007-2008 to transfery młodych Andersona 19 lat, 31,5 miliona, środkowy pomocnik. Nani 20 lat, 25,5 miliona, lewy pomocnik. Owen Hargreaves 26 lat, 25 milionów, środkowy pomocnik. Carlos Tevez 23 lata, wypożyczenie za 12 milionów, napastnik. Wykupienie Tomasza Kuszczaka za 4,3 miliony i transfery młodego Rodrigo Possebona 18 lat, 3,5 miliona, Rafaela 17 lat, 3 miliony i awans do pierwszej drużyny Danny'ego Simpsona 20 lat, późniejszego mistrza Anglii z drużyną Leicester City. W następnym sezonie był tu wtedy transfer Dimitara Berbatowa 27 lat, 38 milionów, późniejszy król strzelców. Zoran Tosic 21 lat, 7 milionów, prawy pomocnik. Richie Deli 250 tysięcy, 20 lat, PO. I awanse aż 5 zawodników do drużyny: 20-letni Darren Gibson, 18-letni Tom Cleverley i 3 17-latkowie Federico Macheda, Danny Welbeck i Fabio, czyli brat bliźniak Rafaela.
Lato 2009-2010, czyli tak naprawdę już nasze ostatnie, to mamy transfer Antonio Valencia, 23 lata, 18,8 miliona, prawy pomocnik. Mamy Biram Diouf, 21 lat, 4,5 miliona, napastnik. Gabriel Obertan, 20 lat, 4 miliony, napastnik, lewy pomocnik. Michael Owen, za darmo, 29 lat, napastnik. BB, 20 lat, 8 milionów, lewy pomocnik. Chris Smalling, 20 lat, 8 milionów, środkowy pomocnik. Chicharito, 22 lata, 7,5 miliona, napastnik. I Andreas Lindegaard, 26 lat, 5 milionów, bramkarz. W tym czasie do drużyny przyszło aż 58 zawodników. 8 bramkarzy, 14 obrońców, 19 pomocników i aż 17 napastników. Przez 10 lat to naprawdę kupa transferów. Prawie 5,8 transfera na sezon. I kto się sprawdził z tych zawodników, kto się nie sprawdził, za chwilę Wam wszystko opowiem. Według mnie legendami zostaje 5 graczy. Uściślając, potem dodam jak to dokładnie. Legendy oczywiście Rio Ferdinand, Cristiano Ronaldo, Wayne Rooney, Nemanja Vidic, Patrick Evra i Michael Carrick. Głównie dawałem ich dlatego właśnie, jak długo byli w Manchester United, ile dali dla tej drużyny i tak naprawdę co po sobie zostawili. Ferdinand, Vidic to po prostu duet środkowych obrońców idealny dla Manchesteru United. CR7 nic dodać, nic ująć. Rooney najlepszy napastnik w historii Manchester United, najlepszy strzelec. Evra najlepszy lewy obrońca obok Denisa Irwina w drużynie. Michael Carrick po prostu no, ponad 20 lat w jednej drużynie, no, trzeba powiedzieć, że to naprawdę legenda. Świetny transfer. To według mnie Ruud van Nistelrooy, Park Ji-sung, Edwin van der Sar, Tevez i Valencia. Ruud van Nistelrooy, no po prostu król strzelców, jeden z najlepszych napastników, których miał trener Ferguson. Niestety trudny charakter nie pozwolił mu dalej tutaj pomóc, żeby wspierać młodych napastników Ronaldo czy Rooneya i musiał odejść. Park Ji-sung, dla mnie to taki żołnierz Fergusona, zawodnik, którego mogłeś posadzić wszędzie, on wykona każdą dla ciebie pracę. Edwin van der Sar, 34 lata, trafił do Manchester United i zabetonował bramkę na ponad 6 lat. No po prostu nic dodać, nic ująć. Dla mnie transfer Teveza też był świetny. Wtedy to było się spasowało w taki wielki czworokąt. Ronaldo, Rooney, Tevez, Berbatow. Szkoda, że go United później nie wykupiło. Dla mnie to też świetny był zawodnik. Antonio Valencia też świetny transfer, bardzo długoletni, czy to jako prawy pomocnik, czy później prawy obrońca, no i przede wszystkim późniejszy kapitan United. Dobre transfery to Laurent Blanc, 35 lat, środkowy obrońca, dawno Ferguson opowiadał, że chciał go ściągnąć. Dopiero pod koniec kariery udało mu go się ściągnąć i razem zdobyli Mistrzostwo Anglii. Był tutaj tak naprawdę za Jaapa Stama, bo Ferguson sam powiedział, że był taki transfer. Z Louis Saha, Gabriel Heinze, Piqué. Uważam Piqué za dobry transfer, zawodnik, który fajnie grał trochę. Niestety nie rozegrał więcej tych meczów, dlatego że no już potem wrócił do Ligi Hiszpańskiej. Gabriel Heinze był niezły, ale no potem przegrał po prostu rywalizację z Evrą.
Dałem jako dobry transfer także Tomasza Kuszczaka, który chociaż nie grał za dużo, to był jednak bardzo dobrym drugim bramkarzem, a to też jest ważna rola w tak wielkim klubie jak Manchester United. Mamy dalej Henrika Larssona, który na pewno pomógł w jednym tak naprawdę półroczu Manchester United. Anderson, dlatego że za Fergusonem on grał dobrze. Później oczywiście się stoczył, ale Ferguson umiał z niego wyciągnąć. To samo można powiedzieć o Nanim, który po odejściu Ronaldo był zawodnikiem, który miał 1-2 dobre sezony w United. Berbatow, król strzelców, uważam, że to był jeden z najlepszych technicznie zawodników w historii, jakich widziałem. Szkoda, że po prostu często był trochę bardziej leniwy w graniu, ale technicznie to był po prostu majstersztyk. Smalling czy Chicharito. Smalling to taki wyrobnik, gość, którym mogę powiedzieć, że umiał bronić, ale miał trochę problem z graniem w piłkę. A Chicharito no po prostu świetny rezerwowy napastnik. Szkoda, że zaczęło mu się troszeczkę uderzyć głowa studowa, że myślał, że może być pierwszym napastnikiem. No nigdy niestety nie miał takich umiejętności. Średnie transfery. Juan Sebastian Veron. Powiem tak, ciężko mi go oceniać przez pryzmat tego, że go nigdy nie widziałem, jak grał, ale Manchester zarobił na nim później, więc tak naprawdę dobrze go sprzedał. Kleberson nie zrobił kariery, Howard miał swoje momenty, został później legendą Evertonu. Alan Smith głównie przeszkodził mu tak naprawdę kontuzję, ale to też taki mini trochę żołnierz, bo obok napastnika tak naprawdę grał na każdej pozycji w pomocy. Owen Hargreaves mógł więcej zrobić, nie zrobił. Też trochę kontuzje mu przeszkadzały, ale w finale Ligi Mistrzów był, grał. Michael Owen, pamiętna bramka przeciwko Manchester City. Też mógł więcej osiągnąć chyba w United, gdyby nie te kontuzje. No i Lindegaard, trochę taki kazus Kuszczaka, też fajny drugi bramkarz, ale no niestety nic poza tym, bo on trafił niestety już później na erę Dawida De Gea. Słabe transfery. Diego Forlan całkowicie się nie nalazł na United. Później sprzedany i legenda Ligi Hiszpańskiej. Roy Carroll, Ricardo. No, za dużo nie możemy mówić o bramkarzach, którzy się po prostu nie sprawdzili w United i nie stali się następcą Petera Schmeichela. Eric Djemba Djemba, no po prostu się nie sprawdził. David Bellion, najlepsze podsumowanie, że go w ogóle nie pamiętam. No chyba w lidze francuskiej coś tam grał. Którego Possebon, Dili, Tosic, B czy Obertan to są zawodnicy, którzy mieli być młodzi, sprowadzani za małe pieniądze, mieli się sprawdzić, nie sprawdzili. Bebe to był jedyny transfer, którego sam Ferguson opowiadał, że nie widział i do którego tak naprawdę nigdy nie widział i to jeden z jego największych flopów. Następnie mamy Biram Diouf. Tam się sprawdził chyba w niektórych klubach Ligi Angielskiej, ale też słabo go kojarzę. I na samym końcu dam sobie wychowanków United. Do wychowanków doliczam taki zawodnik jak Kieran Richardson, Darren Fletcher, John O'Shea, Philip Bardsley, John Eagles, Jesse Prosti, Tom Heaton, John Evans, Fraser Campbell, Raphael Simpson, Gibson, Tom Cleverley, Macheda, Welbeck i Fabio. Richardson, Bardsley, Eagles, Fraser Campbell czy Rafa czy Simpson no nie zrobili kariery na United, nie mieli swoich momentów. Tom Heaton, legenda Burnley, fajnie, że wrócił. Teraz Rossi też nie zrobił kariery na United, ale co pograł, to pograł sobie trochę w lidze hiszpańskiej w Villarreal, więc też niezła kariera. Dla mnie z tych zawodników to legendami zostali na pewno Fletcher i John O'Shea. Głównie Fletcher, bo to on miał największy wpływ i nadal ma na tą drużynę. John O'Shea też, chociaż mówię, trochę się nie spodziewałem, że on tak szybko był w tej drużynie. John Evans, fajny środkowy obrońca, ale no jednak nigdy nie wszedł w buty Ferdinanda. Tak samo można powiedzieć o Rafaelu i Fabio, którzy nigdy nie weszli w buty odpowiednio Gary'ego Neville'a i Evry. No zawodnicy, którzy mieli swoje momenty, ale nigdy niestety wyrośli. Darren Gibson, jedna z najbardziej zmarnowanych karier. Świetny mecz przeciwko Bayernowi, pamiętam kapitalną bramkę, a później po prostu zawodnik się to stoczył. To samo można powiedzieć o Makedzie, który miał jeden swój moment. Tom Cleverley, fajny środkowy pomocnik, ale tylko chyba dla Fergusona, bo później tak naprawdę jak już miał być liderem tej drużyny, to nie potrafił ustabilizować formy. I to samo można powiedzieć o Danym Welbecku, który miał swoje momenty, ale tak naprawdę tylko Ferguson umiał go ustawić, a później tak naprawdę się już nie sprawdził. Dobra, to by było na tyle. Piszcie w komentarzach, jakie wam transfery się podobały, jakie wy uważacie transfery, które były udane lub nieudane i piszcie, co chcielibyście, żebym jeszcze wam opowiedział. Zostawicie łapkę w górę, komentarz, no i suba. Cześć!